Dzień dobry, dzień dobry. Witam się dzisiaj z Wami na spacerku. Właśnie wyszliśmy z Igusią i Kairosem na spacer. Mamy niedzielę. Jesteśmy dzisiaj w ten weekend same, bo Marcin pojechał w trasę. A my pomyślałyśmy, że wyjdziemy na spacer. Pies szczeka, muszę trochę przytemperować Kairosa, więc się rozłączam. Gdzie, Igusia, jedziemy?
Tata,
Na spacer. Iga na swoim biegaczu jest już taka akurat wielkościowo, wysokościowo na ten biegacz, więc już dzisiaj chciała go wziąć na spacer, więc mówię, no dobra, mam nadzieję, że nie będę go niosła. Kairos też tu się... Kairos? Co mówisz?
Boi.
Boi?
Boi.
Nie zimno ci? Nie zimno, ciepło, tak?
No.
Dobra. Idziemy dalej, nie?
No, i na kaj.
I Kai też idzie, tak?
No.
My jeszcze oczywiście nie obyło się od tego, żeby nie zajść na plac zabaw.
Mama,
Cześć! Bawisz się?
No.
No to zjeżdżaj na zjeżdżalni. Pokaż, jak ty przechodzisz tutaj przez ten tor przeszkód. Pokażesz? To. Dasz rady wejść?
No.
<laughs> Wlazła. <laughs> Kairos sobie odpoczywa. Zjeżdżasz?
Nie.
Mam ci pomóc?
No.
Chodź ci czapkę poprawię. O!
Nie. To nie.
Uuu.
1, 1.
Kairos sobie odpoczywa, przywiązany do ławki. Co, Kairosik? Idziemy do domu? Co? Co, Kairosik? Co? Odpoczywasz? Co? Odpoczywa Kairos? Zmęczony jesteś? O, pewnie. Kairos i Iga połączenie na spacerze jest hardkorowe trochę. Więc albo na spacer trzeba iść z Igą, albo z Kairosem. A razem to jest mieszanka wybuchowa, nie?
Tati.
Tatę pozdrowisz?
Ula.
Ola! <laughs> A cześć! Cześć! Co, idziemy do domku?
Nie.
Tak.
Nie.
Tak. Chodź, ci pomogę.
Nie.
Sama?
To, jeden, to, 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 to.
No. Zjeżdżaj. No, tutaj mam stać?
No.
No to chodź, dawaj.
Osi.
Odsunąć się?
Mami.
Tu mam usiąść? No to dobra, dawaj. No. Uuu, super.
Ja też.
I już dobra, idziemy do... Oni oboje się zbuntowali. Kairos nie chce iść, ani Iga nie chce iść. Kairos, idziemy do domu. Nie, tego kopać nie wolno. Chodź tutaj. Chodź, nie wolno tego kopać.
Chodzi.
Położył się i nie chce iść. Kairos, ale będziesz w piachu cały. W piachu jesteś, fuj. Fuj. Ble. Cały w piachu jesteś. Chodź tu do mnie, chodź cię wytrzepię tutaj, chodź. Chodź tu do mnie szybko, chodź. Chodź tu szybko do mnie. Chodź tu szybko do mnie. Kairos. My wróciliśmy ze spaceru. Kairos już trochę spokój. <laughs> Jak on się cieszy. Wróciliśmy ze spaceru. Kairos już sobie odpoczął trochę w klatce. Zjadł obiad. Igusia też po spacerze padła i poszła spać teraz. Już 40 minut śpi, bo jakoś o 15 chyba zasnęła. Jakoś w końcu wyciągnęłam ich z tego placu zabaw. Jeden i drugi poszedł. Oczywiście Iga poszła tylko pod takim pretekstem, że zaraz pojedziemy do sklepu po cucu. Musiałam ją trochę przekupić, żeby ona wyszła z tego placu zabaw. Ogólnie bez problemu bym ją wzięła na ręce Jakbym nie miała Kairosa, wzięłabym ją na ręce i byśmy po prostu wyszły, ale jeszcze do tego był Kairos, rowerek, biegacz i nie do ogarnięcia, tak jak Wam mówiłam, ich dwójkę zabrać. Więc Iga już się zmęczyła, bo trochę przeszłyśmy jednak na tym spacerze. Iga się zmęczyła i poszła spać. Ja trochę przedłużył nam się ten spacer, więc kończę właśnie obiad. I co? I Iga wstanie, zje sobie obiadzik i może coś tam. Ostatnio ją taka naszła ochota na puzzle. Dostała ostatnio od nas puzzle Peppy. Była tak zachwycona, bo ona tą Peppę jednak bardzo lubi oglądać i jeszcze jak już ubranka ma coś z Peppą, to już w ogóle. Kairos, zmęczony jesteś? Po czym ty jesteś zmęczony jeszcze? Kairos, jeszcze zmęczony jesteś? A potrenujemy trochę? Co, potrenujemy? Daj łapę. Łapę daj. Łapa. Dobry pies. Dobry pies, super. Pokażę Wam teraz, co po tej szkółce umiemy z Kairosem. Idę po przysmaki, bo oczywiście bez przysmaków się nie da. I pokażę Wam, co na tej szkółce się nauczyliśmy. Nie wiem właśnie, bo na początku w sumie listopada ta pani, która prowadziła te wszystkie zajęcia, miała się do nas odezwać, co dalej robimy, czy będziemy szkolić go dalej. Tak jakby przeszedł Kairos do stopień wyżej, do klasy wyżej, już nie przedszkolak, więc musimy, nie wiem, chyba sama muszę się odezwać i podpytać, jak to teraz będzie wyglądało. I pokażę Wam, co żeśmy się tam w tej grupie naszej przedszkolaków nauczyli. Do mnie, Kairos. Dobry pies. Dobry pies. Noga. Noga, Kairos. Siad. Dobry pies, super. Nie podałam mu zbyt dobrze. Jeszcze raz. Noga. Siad. Dobry pies, super. Nie. Tutaj, Kairos, do mnie. Do mnie. Siad. Siad. Dobry pies. Łapa. Daj łapę. Dobry pies. Druga łapa. Druga łapa. Dobry pies. Piona. Super. Brawo, Kairosik. Super.
Siad. Leżeć. Leżeć, Kairos. Leżeć. Dobry pies. Super. Brawo, Kairos. Super. Zostań. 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 Do mnie. Siad. Brawo. Brawo. Chodź. Do mnie, Kairos. Fuj. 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 Możesz. Dobry piesu. Siad. Siad. Kairos, siad. Siad. Fuj. Fuj. Fuj, Kairos. Fuj. Fuj. Możesz. Dobry pies, super. Siadkać. Leżeć. Dobry pies. Dobry, dobry psina. Taka nauczona jest, ale to jest taka wiercipięta też trochę. Dobry pies, tak. Chodź tu do mnie. Normalnie jakby żołądków nie widział, a jeszcze mieliśmy na spacerze żołądki. Normalnie ten łakomczuch taki to jest. Łakomczuch ty jesteś taki, nie? Ty jesteś taki łakomczuch nasz. Chodź tu, Kairos. Ale ty jeszcze jesteś młody i głupiutki czasami. O, zobaczcie, dopiero zauważyłam, że i mi się święta trochę tutaj pokazały na koszulce. Zauważyłam dopiero, że mam taką chyba trochę świąteczną tą bluzkę. Reniferek, nie misio. Z tymi rogami reniferka. Też trochę świąteczna. A kto to się wyspał?
Ja.
Wyspałaś się?
Masz papi.
No Pepę masz, pokaż wszystkim, jaką ty masz ładną, taką już chyba świąteczną Pepę. Gdzie jest Pepa?
To papa mi.
Tu masz Pepę, ty lubisz Pepę?
Mhm.
A co ty jesz?
To.
Cucu?
Mhm.
Obiadek ładnie zjadłaś, tak?
Mhm. Już ja nie jaś. Już ja nie jaś.
No ty już jesteś najedzona?
No.
Mhm, trochę za duża ta na ciebie ten sweterek, co?
No.
Ale to nic, nie?
To nic.
Masz najważniejsze, że masz Pepę, co?
Mhm. A to co?
A ułożymy puzzle?
Masia.
Nie, to jest psi patrol.
No. Kaka.
To jest psi patrol.
Oj, papi. Oj. Oj, papi. Oj, to papi. Oj, oj, papi.
Będziemy układać Pepę?
Mhm.
To idziemy po puzzle?
No.
Ok?
Mhm.
Czyli tak, mamy Pepę.
No. I to też
To jest od Mini. Trochę ci porozkładam te puzzle, bo masz pomieszane je, nie? To są nogi Peppy. Gdzie nogi Peppy powinny być? Pod brzuszkiem. No. <clears throat>
O, patrz, no i też.
No super, Georgia, tu ułożyłaś. A chodź Peppę ułożymy teraz.
Chodź, buta. Bosi.
Szukaj Peppy. Gdzie ona ma brzuszek? Peppa.
To moja papa, to moja papa. To. O, mam to.
No. No i teraz chyba możesz przyczepić nóżki.
O.
Świetnie.
I kogo potato, potam.
No i co tu będzie teraz? O, chyba to będzie, co? Nie, to nie to.
To nie.
Mm-mm.
To nie. To też być.
A co to jest, słonik jakiś?
O!
O, spadł, podnieś szybko. Tu jest. Proszę.
I to nie.
O, chyba tutaj będzie, co?
To. O.
O, ja mam ryjek Peppy.
To też. O.
O, pani?
No ładnie, ładnie.
To też.
A gdzie sowa jest? Zobacz.
To papi. O, to papi. Pić. To papi.
No. O, ja tutaj chyba ułożę. O, mama też ułożyła jedną.
Ja też.
<clears throat>
Ja też.
No super.
O, to też.
To chyba nie tu.
O, to też.
Nie, to chyba gdzieś będzie niżej. Gdzie drzewko jest?
To.
No, to ułóż to, ale o, tak. Super.
To też. Godzin.
No, tu chyba tam ogonek George'a jest.
A,
Nie tu. Gdzie jest ogonek George'a?
to.
Tu jest ogonek George'a, zobacz, różowy. To tu powinien być. Odwrotnie. O.
To też.
No i gdzie ślimak jest?
To
Nie, tu nie. Tu też nie.
też nie.
Tam dalej chyba. Mhm. I jeszcze jeden puzzle. Masz tam, o. No, ułóż. Odwrotnie.
O, pani?
Super, brawo. Jest Peppa i George jest i królik.
S papa. No.
Super.
Woli papa?
Ładna Peppa. A gdzie masz jeszcze Peppę? Chodź tutaj położymy Peppę. Tu masz jeszcze Peppę, pokaż. Dobry pies, tak. Ty lubisz, jak się ciebie głaszcze, co nie? Tak, no łapkę. Taki Kairosik pie. No ta, no jeszcze co.
No.
Zobacz, Kairos, jaki wygodniacha.
Come.
Kairos. Nie za dobrze ci? Ty.
Zobacz, co ten Kairos robi. Aby głaskać tylko. O, już przestałam. No już głaszczę ciebie. I tak właśnie kończymy niedzielny dzień. Jutro do pracy. Jutro znowu mam na późniejszą godzinę od 9 do 17, więc jak już przyjdę, to już będzie ciemno. My dzisiaj sobie jeszcze jak wróciłyśmy ze spaceru, Iga poszła drzemać, to my z Michalminką oglądałyśmy fajny film na Netflixie Jumanji Nowy Poziom chyba, tak to się nazywało. Fajny, śmieszny, przygodowy taki film. Igusia wstała, zjadła i wzięłyśmy się za układanie puzli. Także jutro się zaczyna nowy... O, tamten się szarpie tam z tym rogiem. Staram się mu nie kupywać jakichś takich dziwnych gryzaków. I dostał róg. I tak go właśnie męczy. Chyba go zęby swędzą, chociaż już trochę zębów mu ubyło. Gdzie masz roga? Gdzie masz roga? Co? Gdzie roga masz? Wypuścimy Kairosika. Wyschłeś już? Chodź. Ojejku. <laughs> Ty przytulaśny, ty. Ty jesteś przytulaśny. Bardzo. No. Ojejku. Kairos jest niemożliwy.
Mama,
Żegnam się dzisiaj z wami w ten niedzielny wieczór.
mama, mama,
Zachęcam Was do, oczywiście osoby, które jeszcze nie subskrybowały, zachęcam do zasubskrybowania naszego kanału, oglądania, komentowania. Już o te komentarze się proszę i proszę. No ale może coś tam się rozwinie. Co, Igusiu?
Papi.
No dobrze, już idziemy układać. Tak, także życzę Wam miłego jeszcze wieczoru niedzielnego. I do zobaczenia do następnego razu. Pa! Powiedz pa. Trzymajcie się, pozdrawiam i do usłyszenia.